Baby, baby, heat me up. Because I'm cooking for you. Wow!
Czy wiesz, że prababką hamburgera jest maczanka krakowska? Jako Krakus doskonale znam smak pieczonej karkówki z bułką wodną, z dużą ilością kminku. My dzisiaj będziemy mieć troszeczkę inną bułkę, będzie kajzerka. Co będziemy potrzebować, to dorodny kawałek karkówki wieprzowej, do tego wyrazistą w smaku musztardę rosyjską, no i oczywiście cebula, czosnek, pieczarki, to jest to, co podsmażymy na patelni i dodamy dodatkowo. Rozpoczniemy całą zabawę jednak od zamarynowania mięsa.
Jak zamarynować karkówkę, aby była aromatyczna i miękka?
Bardzo prosta sprawa. Do miski wlewasz olej rzepakowy. Oczywiście możemy zmienić musztardę na delikatesową. Ja wykorzystuję musztardę rosyjską z tego względu, że ona jest najbardziej pikantna, wyrazista w smaku, a o to mi chodzi. Dodajemy przyprawę do wieprzowiny. Wsypujemy cały czas mieszając. Ja tutaj wzmocnię smak naszej marynaty poprzez dodanie kminku. Teraz męskie zadanie, piękna polska wieprzowina. Nacieramy z każdej strony, dokładnie zawijamy, wkładamy sobie do lodówki. Teraz jest czas na to, żebyśmy przygotowali kolejne dodatki do naszej maczanki po krakowsku, czyli pieczarki, cebulę, bardzo, i czosnek.
Widzę, że lubisz cebulę.
Nagrzewamy patelnię. Pieczarki przysmażymy na wysuszonej patelni po to, aby odparować wodę. Damy trochę oleju rzepakowego, cebulę i odrobina soli ziołowej. Przekładamy pieczarki do miski i na tej samej patelni, bo nie będziemy dziesięć razy wszystkiego myli.
Podoba mi się.
Dobrze, mamy. I teraz przyspieszamy tempo. Cebulę mamy już wystarczająco zrumienioną. Do cebuli dodajemy pieczarki, natkę pietruszki. Mm. Mięso mamy zamarynowane. Ląduje w pojemniku żaroodpornym. Do miski wlejemy e, odrobinę e, rosołu wołowego. Chodzi o to, abyśmy sobie pozbierali całą marynatę do rosołu. Polewamy z boku odrobina kminku, przykrywamy, otwieramy piekarnik i wkładamy do środka.
Kolejnym bardzo ważnym dodatkiem ogórki. Kroimy w cieniutkie plastry. Potrzebujemy pietruszkę i
Buła.
buła. To jest to. Musi być lekko twarda z góry. Dolną część dobrze jest przesmarować jeszcze musztardą. No, próbujemy. Ciepłe. Ciepłe. I teraz o, kminek. Wyciągamy na deskę, układamy bułkę. Delikatnie jeszcze skrapiamy sosem. Ułóżmy tutaj parę plasterków ogórka i kroimy. A,
Kawał mięsa.
kawał mięsa. O, i na naszą bułeczkę. Do tego dodajemy cebula, pietruszka, a co? Dodamy jeszcze trzy plastry ogórka. I co? Słuchaj, co ty powiesz na taką fajną kanapkę? Jakbyś się chciała dowiedzieć więcej na temat tego dania, na stronie programu Mój Przepis na więcej szczegółów. Zapraszam i życzę smacznego.